Jeżeli chodzi o Katowice, to jest jakiś dziwny odłam kibiców. Jestem trenerem, jeździłem po całej Polsce, prowadziłem zajęcia w różnych miastach. Nie spotkałem się w żadnym mieście z tym, co się dzieje tutaj. Jeżeli chodzi o kibiców z Katowic, typowo z Katowic, są to ludzie bez jakiejś wartości honoru. Z tego, co widać, zamiast tak jak inni kibice z Polski, no mają jakieś tam swoje sprawy, okej, biją się na tych swoich ustawkach, to jest ich sprawa, prawda? Mają jakieś honorowe sprawy między sobą, to jest naprawdę ich sprawa. Ale tutaj, jak widzimy po tym zajściu, które stało się z Dominikiem, wychodzi na to, że to, co się wydarzyło, no, zamordowali niewinnego chłopaka.
Dlaczego odważyłeś się mówić na swoim profilu o kibicach negatywnie? Przecież byłeś...
Chciałbym zaznaczyć, że nie mówię o kibicach, o kibicach, którzy są naokoło Katowic, ok? Czy tam w Polsce. Ja mówię typowo o kibicach w Katowicach. Dlaczego się odważyłem mówić? Równie dobrze ja mogłem iść wczoraj, kilka dni temu z córką w tym samym miejscu, w którym szedł mój kolega Rafał i to mogło trafić mi i moje dziecko. Także wydaje mi się, że ludzie powinni zacząć o tym mówić. Ludzie są zastraszeni z tego, co widzę. Na Facebooku mam, to nie są dziesiątki, to są setki wiadomości z podziękowaniami, że ktoś wreszcie odważył się przeciwstawić tym ludziom. Chciałem zaapelować do tych młodych kibiców. Do tych młodych kibiców, którzy wierzą w swoje ideały. Do kibiców GKS-u Katowice. Słuchajcie, chłopaki, kochacie swój klub, ja to rozumiem. Macie swoje ideały, ale patrzcie tam do góry na tych chłopaków, którzy pokazują wam złą drogę, tej waszej drogi. Tu nie chodzi o mecze. Spójrzcie na nich, tak jak już to powtarzałem. Spójrzcie na to, co macie wy, a spójrzcie na nich. Spójrzcie na ich życie, spójrzcie na wasze życie, na ich samochody, na wszystko.
Co możemy zrobić po śmierci tragicznej Dominika? Jak przeciwstawić się złu? Marsze, protesty?
A ludzie, zacznijcie chociaż mówić. Tak jak ja. Zacznijcie się odzywać na ten temat, a nie siedzieć cicho, jak myszy pod miotłą i przede wszystkim mówię do mężczyzn, ok? Macie żony i dzieci. Czy ja to mam siedzieć sam? Przecież to jest logiczne. Po prostu trzeba mieć trochę jaj.
Znałeś Dominika?
Znałem Dominika. Znałem Dominika jeszcze 2 dni przed śmiercią. Mówi do mnie, no wujek, przyjdę cię na trening. No to co mam powiedzieć? A chłopaka już nie ma.
Jaki to był człowiek?
Spokojny, ułożony chłopak. Naprawdę spokojny, ułożony chłopak. Spoza środowiska jakichś kibiców, jakichś problemów. Był dobrze ułożonym chłopakiem, wychowanym świetnie przez jego rodziców. Był też sportowcem, grał w GKS-ie Katowice. No, to jest w ogóle absurd. Stracił zdrowie dla tego klubu, bo odniósł kontuzję, a wiem, jak się skończyło i
A teraz co, zabili go pseudokibice?